Cześć dziewczyny, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pudełkiem naturalnie z pudełka z edycją marcową. Chciałam nagrać też dłuższy wstęp na temat tego, co się dzisiaj dzieje w kraju, o tym, jakie wydarzenia mają dzisiaj miejsce, ale przyznam, że mam bardzo duże problemy, żeby sklecić jakąś sensowną wypowiedź. Nie jestem w stanie ułożyć tego w jakiś taki składny sposób, aby mi się to podobało, tak więc niech to po prostu będzie moją odpowiedzią i niech to będzie wystarczające dla dzisiejszego filmiku. Tak więc przejdźmy w takim razie do open boxa. <clears throat> Naturalnie z pudełka właśnie do mnie dotarło. Pan kurier był na tyle miły, że powiedział, że wie, że zależy mi na szybkich dostawach, więc po prostu stara się dojechać do mnie jak najwcześniej z rana, za co mu bardzo oczywiście podziękowałam. Otwieramy pudełeczko. Standardowo mamy, wiecie, sianko w karteczkę. I tym razem w pudełku nie mamy żadnych ulotek, ani żadnych próbek, ani żadnych kodów zniżkowych. Jedyne co mamy, to jest ulotka od firmy Honey Therapy. Prawdopodobnie znalazł się jakiś produkt z ich marki w pudełeczku, natomiast wiadomo było o dwóch produktach, które się znajdą. Ja już wyciągam pierwszy produkt, jest to produkt marki Felicea. Jest to błyszczyk do ust. I mi się trafił, <laughs> poprosiłam o błyszczyk w kolorze 32. To bodajże była piwonia. Tak mi się wydaje, że tak się nazywał ten kolor. Zobaczcie, wygląda całkiem ładnie. Jest to oczywiście wegański błyszczyk, całkowicie naturalny. Ło, jak się klei. Oj, oj, oj. Nie lubię takich klejących, ale dobra, jedziemy. Och. No, błyszczyk będzie dawał tylko i wyłącznie lekki tint na ustach, ale ten kolor tintu będzie mi odpowiadał, natomiast trochę się klei, więc problem jest taki, że będą się włosy strasznie do tego kleiły. Jest to błyszczyk, tak jak wspomniałam, wegański, dobrze, bo już nie byłam pewna. Wartość tego produktu to jest 24 zł i występował w 7 wersjach kolorystycznych. Naturalnie z pudełka poprosiło o informację na maila o tym, jaki kolor wybieramy i powiedzieli, że postarają się oczywiście wszystkie te prośby uwzględnić. Ja poprosiłam właśnie o kolor 32 i dostałam kolor 32. Kolejny produkt to produkt, którego była zajawka, to znaczy było wiadomo, że będzie peeling, natomiast nie wiadomo było, jakiej będzie marki, ponieważ nikt na Facebooku nie zgadł. I mamy tutaj peeling właśnie tej marki Honey Therapy, której ulotkę Wam pokazywałam. I jest to peeling z woskiem i kolagenem. Pobudzający zmysły peeling solny z dodatkiem wosku i kolagenu, który jak miód intensywnie nawilża skórę. Oczyszcza ją, zmiękcza i wygładza. Sól jodowo-bromowa delikatnie złuszcza naskórek, działa ujędrniająco, pobudza ukrwienie skóry, produkt ręcznie robiony.
I mamy rok na jego zużycie, czyli data ważności jest do marca 2018. On jest w tej chwili zamknięty. Ja póki co używam peelingu z wianka, który dostałam w Naturboxie, oraz peelingu kawowego z ostatniej Liferii. Ja go sobie rozrabiam z olejem ze słodkich migdałów, bo jego konsystencja jest za sucha, więc w tej chwili nie będę go otwierać, ale jestem go bardzo, bardzo ciekawa. W ogóle ciekawe, jak on pachnie, bo nie mogłam zamknąć, bo nie wiem, czy on ma jakąś wersję zapachową. Tutaj nic nie jest napisane o wersji zapachowej. I tutaj również nie ma nic na temat wersji zapachowej, natomiast Honey Therapy, jak sama nazwa wskazuje, jest to polska marka. Wartość tego produktu to jest 45 zł i dostałyśmy tutaj pojemność 200 gram. Znalazłam, 200 gram. Aha, i jest słoiczek. O, po otwarciu mamy tylko 3 miesiące na jego zużycie. To jest istotna informacja, bo okej, mogę go przytrzymać na półeczce rok, ale jak go otworzę, to muszę go zużyć w 3 miesiące. Następny produkt jest to marka Newty i tutaj otrzymałyśmy próbkę podkładu mineralnego. Bardzo mnie to cieszy, natomiast dostałam Neutral Medium Light. Ciekawa jestem, można było jeszcze Golden Fair. No to w sumie okej, wygląda na to, że próbka może być w dobrym kolorze dla mnie. Taka całkiem pokaźna ta próbeczka, zobaczcie. Ile tutaj jest? 2 gramy. Myślę, że spokojnie to wystarczy na kilka użyć. Ja przyznam, że do podkładów mineralnych jeszcze nie jestem przekonana, jeszcze nie używam podkładów mineralnych. Tak więc, no zobaczymy. Mamy 12 miesięcy na zużycie. Cóż mamy napisane? Ciekawa adnotacja, ale nawet jeśli kolor nie będzie idealny dopasowany do Twojej karnacji, to przetestowanie formuły i krycia oraz tego, jak zachowuje się na Twojej cerze, może być pomocne przy przyszłych zakupach. Myślę, że to jest takie wyjście naprzeciw już jakby komentarzom, które będą mówiły, że a, kolor niedopasowany do mnie, a co ja z tym zrobię, kolor jest za ciemny, za jasny, za różowy, za pomarańczowy, cokolwiek. Myślę, że faktycznie no na pewno jest to miło, tak? I jest od razu taka adnotacja, że po prostu przetestuj formułę, zobacz, jakie ma krycie, zobacz, jak się będzie sprawdzał. Oczywiście chciałybyśmy, aby te produkty były dla nas też użyteczne również, czyli aby i kolor był dopasowany, abyśmy mogły wejść w tym do ludzi. No ale jeżeli nie, no to faktycznie przetestowanie formuły na takiej małej pojemności na pewno da nam informację, czy chcemy iść po prostu w zakup pełnego opakowania. Kolejny produkt to jest krem do rąk. Mamy tutaj krem do rąk firmy Le Café de Beauté? Chyba? Wartość produktu to jest 9,90. Jest to naturalny kosmetyk rosyjskiej firmy. Ciekawe, bo wydawało mi się, że francuskiej. Która jeszcze nigdy nie pojawiła się w Naturalnie z pudełka. Krem ma bardzo dobry skład, nie jest drogi, świetnie się wchłania i nawilża skórę dłoni. Nie zawiera silikonów, parabenów i szkodliwych konserwantów. Co mamy tutaj jeszcze napisane? Że jest to olej makadamia, nie, o przepraszam, olej awokado, masło kakaowe, ekstrakt z zielonej herbaty, Olej babasu, gliceryna roślinna, bez silikonów i parabenów. Ciekawe. Ok. Tak się wyciska, wiecie, jak normalny krem. Ma bardzo lekką konsystencję, zobaczcie, bardzo szybko się wchłania. Ma taki bardzo kremowy zapach. Taki jak krem po prostu. Mamy tutaj produkt o pojemności 75 ml i 12 miesięcy na jego zużycie. Jestem bardzo zadowolona z kremu do rąk. Ja jeszcze ze 2 lata temu, jak dostawałam kremy do rąk, to po prostu wznosiłam oczy do nieba i mówiłam, po co mi kolejne, i po prostu one stały i się piętrzyły. A mniej więcej od jakiegoś roku, może troszeczkę mniej, zużywam te kremy na potęgę. Moje ręce po prostu stały się bardzo zachłanne na nawilżanie i tego typu kremy do rąk schodzą u mnie bardzo, bardzo szybko, więc nawet dzisiaj myślałam o tym, że och, przydałby mi się jakiś kolejny krem do rąk, bo ten Joop już używam, już bym chciała zmienić zapach. Kolejny zużyłam, poszedł do denka, więc <laughs> bardzo, bardzo mnie to cieszy, to jest idealny timing. I ostatni produkt to jest bardzo ciekawy produkt. Nazywa się to Drop of Essence z Bioperfumy. Są to naturalne perfumy, które zawierają tylko dwa składniki. Słuchajcie, olej arganowy oraz naturalna esencja zapachowa. Mi się trafił grapefruit akurat. Wystarczy kilka kropel nałożyć na nadgarstki, szyję, dekolt, kark oraz zgięcia łokci. Dzięki temu zastąpi on nam tradycyjne perfumy, a zapach utrzymuje się na ciele kilka godzin. Wow, można było kilka wersji zapachowych otrzymać, albo Yang Lang, przepraszam, nie wiem jak to się do końca wymawia, cytryna, grapefruit albo mandarynka. Mi się trafił grapefruit, ciekawa jestem, czy będzie mi pasował. Aha, wartość produktu to jest 31,60. Tutaj nie pachnie. Kilka kropel, ale tu mamy spryskiwacz. Dobra, uwaga. A to siknęło taką kropelką. Zobaczcie. Widzicie? Nie widzicie. To faktycznie taką... O, widzicie? Taką kropelką sika po prostu, czyli to nie jest atomizer. No dobrze. Pachnie tak, wiecie, no grejpfrutowo. Troszeczkę mi tutaj teraz cieknie. Pachnie bardzo świeżo, pachnie bardzo przyjemnie. Trochę się bałam, że to może mieć, wiecie, taki gorzki zapach, bo czasami grejpfruty mają takie gorzkie zapachy. To ja sobie tak, wiecie, zrobię tu, zrobię tu. A jeszcze trochę zbiorę z ręki. Tak, tutaj. Bardzo ładnie pachnie. Ciekawa jest ta formuła, muszę przyznać. Zastanawiam się, jak faktycznie, czy się będzie długo utrzymywał. Wiecie, jest bardzo wcześnie, bo jest jeszcze przed południem, więc będę miała okazję zobaczyć, czy faktycznie ten zapach długo, długo się utrzymuje na ciele.
Więc zobaczymy. I to koniec, słuchajcie. To tylko były dzisiaj 4 produkty pełnowymiarowe oraz próbka podkładu mineralnego. Wartość wszystkich produktów wyniosła 110 zł, tak więc znowu powracamy do tego momentu, kiedy wartość produktów nieznacznie przewyższa kwotę zakupu pudełka. Natomiast te produkty są bardzo, bardzo ciekawe. Ta esencja perfum bardzo mi się podoba. Jest to dosyć ciekawy produkt. To nie jest dla mnie nowy produkt. Ja co prawda ich nie używam, ale pamiętam, jak w latach 90. moi rodzice wrócili z podróży po Egipcie i przywieźli właśnie tego typu perfumy, które właśnie były w olejkach. Co prawda one były w takich malutkich buteleczkach. Więc no jest to jakby produkt znany bardzo, bardzo długo na rynku. No podejrzewam, że jest to teraz odświeżana rzecz tak naprawdę. Krem do rąk, tak jak wspomniałam, wpasował mi się idealnie. Peeling na chwilę odstawię. Jeszcze zużywam tamte, ale tamte peelingi na pewno szybko zużyję, bo jak wiecie, peeling z wianka uwielbiam, więc on praktycznie już jest u mnie na wykończeniu, więc myślę, że ten niedługo pójdzie do użycia. Jestem bardzo, bardzo go ciekawa. No błyszczyk. Z błyszczyku się nie cieszyłam, jak już był nawet ujawniony, bo ja błyszczyków nie używam właśnie z uwagi na długie włosy, które nawet w trakcie filmu potrafią się wplątywać, wiecie, w pomadkę tutaj. Więc to nie jest coś, po co ja raczej będę sięgać. Natomiast myślę, że fajnie, że mamy możliwość przetestowania tego typu produktu dla osób, które zwracają uwagę na skład kosmetyków, na to właśnie, czy są wegańskie, czy są naturalne. Myślę, że to jest istotne i jako produkt do pudełka uważam, że jest ok. Dla mnie osobiście nie do końca, po prostu. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy miałyście może któryś kosmetyk, czy któryś byście chciały spróbować, co o nich w ogóle sądzicie, jak się Wam one podobają. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych filmów na moim kanale, bo znowu w tym miesiącu będzie parę pudełek. Jeśli jesteście ciekawe i zawartości pudełek z poprzednich miesięcy, to odsyłam Wam, zrobiłam playlisty, na których możecie zobaczyć, jak się prezentowały pudełka w ostatnich miesiącach. Jeśli Wam się ten film podobał, dajcie kciuka do góry, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze go nie subskrybujecie i widzimy się w takim razie w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa, pa!